Powitanie lata w Dzierzgoniu to dużo muzycznych przygód, bardzo różnorodna muzyka, począwszy od muzyki magicznej, takiej folkowej w wydaniu tradycyjnym. Akurat w tej chwili rozbrzmiewają cymbały spod dłoni Ani Brody, która przyjechała do nas z Olsztyna i w tej chwili koncertuje. Będzie trochę muzyki disco, jest i rock and roll w wykonaniu grupy Łajzy. Bardzo żywiołowy koncert, który <laughs> przyczynił się do tego, że młodzież pod sceną po prostu fruwała. Ale oprócz tej strony muzycznej rozstrzygamy w dniu dzisiejszym również liczne konkursy. Konkurs dotyczący bezpieczeństwa ruchu na drodze, konkurs realizowany przez Ośrodek Szkolenia Kierowców OS, który był pod patronatem Komisariatu Policji w Dzierzgoniu, czyli bardzo merytoryczny konkurs, który miał na celu pokazanie różnych zdarzeń drogowych ku przestrodze innym, ale właśnie w taki artystyczny sposób młodzież włożyła mnóstwo pracy i energii, żeby przygotować takie makiety. W dniu dzisiejszym rozstrzygaliśmy również konkurs fotograficzny realizowany przez trzy lokalne grupy działania z terenu powiatu sztumskiego, kwidzyńskiego i malborskiego. Był to krajoznawczy konkurs fotograficzny, gdzie wyłoniliśmy zwycięzców, wręczyliśmy bardzo atrakcyjne nagrody. No i oczywiście finał turnieju w siłowaniu na rękę. Były rozgrywane finały około godziny 17, gdzie najsilniejsi wśród tych silnych mogli na scenie skonfrontować swoją siłę z przeciwnikiem, no i oczywiście powalczyć o ten najważniejszy laur. Konkurs ten był pod patronatem burmistrza Dzierzgonia, w imieniu którego tutaj były również wręczane puchary. Konkurs był pod opieką merytoryczną mistrza Polski i świata, więc było mnóstwo emocji. Na koniec zaprezentują się formacje z kategorii disco i dance. Mam nadzieję, że mieszkańcy będą się dobrze bawić.
Chciałbym to rzucić, ale muszę jeść. Tak, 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 radę sobie dam. Tak, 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 bo nie jestem sam. Tak, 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 Sobie tam.
Dzień dobry, aspirant Grzebyk, Policja Dzierzgoń, dzielnicowy. No, w związku z akcją Bezpieczne Wakacje Ogólnopolską posterunek Policji w Dzierzgoniu prowadzi działania profilaktyczne w szkołach i będzie prowadził w rejonie akwenów wodnych, żeby było bezpieczne wakacje młodzież mogła spędzić. Przede wszystkim polegająca na tym, żeby nie kąpać się pod wpływem alkoholu, bo to stanowi ogromne zagrożenie dla życia i zdrowia. A drugą sprawą istotną jest nie pływać na terenie akwenów wodnych na różnych niedostosowanych do tego materiałach typu na przykład jakieś pontony dla dzieci, czy też również należałoby się słuchać przede wszystkim porad i obowiązujących nakazów wydawanych przez ratowników, tak jak na przykład na plaży miejskiej w Dzierzgoniu na jeziorze Kuksy.
Waldemar Chmielewski, witam. Zrobiliśmy ten turniej, żeby wyłonić najsilniejszego w Dzierzgoniu. Oczywiście tam są siłowania, prowadzę bar w Dzierzgoniu, więc u mnie przy alkoholu każdy chciał się posiłować, sprawdzić swoje możliwości, tak również jak na dyskotekach, więc postanowiliśmy zrobić turniej, żeby wyłonić tego najlepszego z Dzierzgonia i gminy Dzierzgoń.
Czy duże zainteresowanie wśród mieszkańców było właśnie takim turniejem?
Nie było dużego zainteresowania, dlatego że ludzie w większości nie wiedzieli. Też było niedużo zawodników, bo było około 40 zawodników, ale i tak wyłoniliśmy takich silniejszych. Zebraliśmy ich po prostu z siłowni, gdzie też trenuję. Pomysł nastąpił dlatego, że też siłowałem się kiedyś na rękę, byłem mistrzem Polski amatorów i Puchar Polski w 2008-2009 miejscu. Mam znajomych z Mistrzostw Świata, z Mistrzostw Polski, więc zaprosiłem znajomych Andrzeja Skóry, który jest wielokrotnym mistrzem Polski, mistrzem świata, także Sławomira Głowackiego, żeby przyjechali na ten turniej i po prostu zorganizowali takie coś.
Całą noc, dziś impreza jest udana, zostajemy tu do rana. Ja mam siły, ja mam moc, przełamuję całą noc. Dziś impreza jest udana, zostajemy tu do rana. Do rana. Ale moi drodzy, wszyscy fajni ludzie, rączki w górę i klaszczemy! Dobrze, duże brawa dla niego! I dla dziewczyny również, duże brawa! O, o, o! Ale cały Dzierzgoń głośno! Dobra, następny.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.